Serwus, jestem Szerwa i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy dzisiaj kolejny raz w Minecrafcie. Jak widzicie, dzisiaj powracamy do starego trybu z kamerką. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku już będzie to odcinek zakończający sezon drugi naszego serwera. I po tym sezonie raczej zrobimy sobie delikatną przerwę. Ja jeszcze nie jestem tego pewien, ponieważ to wszystko zależy od was ostatecznie oczywiście. I słuchajcie, ja generalnie bardzo nie chciałem teraz robić już serwera, ponieważ naprawdę nie widziałem przez ostatni czas waszej reakcji na serwer. Nie widziałem w ogóle praktycznie praktycznych, aktywnych graczy, więc ja jestem bardzo, bardzo skłonny w tym momencie zrobić taką miesięczną przerwę na odpoczynek, żeby znowu nagrać się do gry. No chyba, że mnie przekonacie. Ale przekonać mnie może jedna rzecz, 15 łapek w górę pod odcinkiem. To jest naprawdę coś, to jest bardzo duża liczba, ale ja muszę tak jakby... No trzeba zapłacić za hosting, trzeba wszystko ogarnąć, trzeba znowu wymyślić nowy sezon. I słuchajcie, jeżeli będzie 15 łapek w górę, naprawdę mówię wam, że zrobiłem coś super, mam już pewien plan, nie powiem wam jeszcze co i jak, ale mam pomysł, zobaczymy jak to wyjdzie. Dobra, słuchajcie, więc w tym odcinku, jako że to jest odcinek zakończający sezon, pokażę wam jeszcze, co się zmieniło tutaj u nas. Ja też teraz, jak widzicie, dużo nie grałem, ponieważ jak nikogo nie ma na serwerze, to ja tutaj też sam całymi dniami nie będę siedzieć. I tak już trochę posiedziałem, zbudowałem sobie tutaj jakąś tam podstawę do budynku dla zwierząt. No ale nie będę, wiadomo, cały czas sam grał, bo to trochę mija się z celem. Mogę wam przy okazji jeszcze, co wam mogę pokazać? Chyba nic tu w sumie się więcej nie zmieniło. Oprócz właśnie tego budynku, który zresztą też nie został wykończony do końca. Ale wiem, że jakiś czas temu na serwer weszły 3 nowe osoby i zamieszkały one w Aqua, więc tam właśnie teraz się wybierzemy, jak widzicie, mamy łódkę. To wcale nie jest tak, że już byłem tam w Aqua, nagrywam dla was drugi raz. Odcinek generalnie miał już wlecieć dla was w niedzielę, ale niestety tak wyszło, że się nie udało, bo generalnie właśnie, o co w ogóle chodzi z kamerką, dlaczego jest kamerka? Nie mam w ogóle muzyki, nie wiem czemu, nie włączyłem muzyki, dobra, będę musiał podłożyć. Generalnie dlatego, żeby te odcinki jak najszybciej się pojawiały, zminimalizować, tak jakby chciałem zminimalizować czas nagrywania tego odcinka i postanowiłem, że tak jak muzyka, takie rzeczy jak kamerka będą tak jakby nagrywane na bieżąco. Nie jest to osobny już plik, tylko to wszystko już się razem nagrywa i miałem nadzieję, że to będzie... Znaczy miałem, no, myślałem, że od razu się to uda. Nagrałem dla was super odcinek. Trwał chyba z 15 minut, więc naprawdę to był fajny czas. I słuchajcie, okazało się, że źle ustawiłem nowy program i zamiast do formatu MP4, który obsługuje program do montowania, nagrałem to w jakimś innym formacie, nie do końca nawet pamiętam jakim.
Przez to nie mogłem tego w ogóle zmontować, a sam materiał po nagraniu z programu ważył ponad 8 GB. Więc naprawdę to jest taka wielkość, gdzie mój internet wrzucał to bardzo długo, ponieważ to nie jest tak, że nie próbowałem tego dla was wrzucić. Wrzucałem to przez, słuchajcie, ponad 3 dni, dokładnie no przez 3 noce, ponieważ jeżeli wrzucam coś w dzień, to potem mój internet po prostu nie działa, więc wrzucałem to 3 noce. Ale słuchajcie, i ostatecznie wrzuciłem ten film, to nie jest tak, że się poddałem. 3 noce wrzucałem, wrzuciłem ten film. Przez następne 2 dni, albo dzień, chyba 2 dni, wyświetlał mi się komunikat, że to się przetwarza. Następnie ten film zniknął, więc z YouTube'a. Więc generalnie mógłbym jeszcze raz spróbować wrzucić ten film na spokojnie, ale stwierdziłem, że i szybciej, i lepiej dla was będzie, kiedy ja sobie ten film sobie jeszcze raz nagram i potem dopiero wrzucę go sobie do programu do montowania, przekonwertuję sobie to na standardowe takie 2 GB, jak zawsze ten film waży. Podłożę wam jeszcze do tego muzykę, bo ostatnio też było bez muzyki, bo myślałem przecież, że sobie to zmontuję jeszcze potem w programie, no ale niestety nie mogłem. Więc tak wyszło, nic nie poradzę. A tymczasem ja już sobie będę płynął i widzimy się już na miejscu w wiosce Teamu Aqua. <laughs> Wiecie, co się stało właśnie? Właśnie chciałem dla was skończyć odcinek na tle tego zachodzącego słońca. I zacząłem sobie na okienko z nagrywania. Kiedy? Ile mam już czasu nagrania? I słuchajcie, wiecie, co się okazało? Że nie wystartowało mi nagrywanie po wejściu do Aqua. Więc dobra, jeszcze raz. <laughs> Zaczynamy tutaj. Jesteśmy w tym momencie w Aqualion, czyli wiosce Aqua. Dopłynąłem tu już chwilę temu. I tak, co możemy <laughs> zauważyć tutaj ze zmian? Mamy tu jakiś nowy domek, w którym zamieszkali nowi gracze właśnie. Dwóch nowych graczy. Jest to Bartek i drugiego niku kompletnie nie pamiętam. Dobra, więc to tak się ten dom prezentuje. Jest to trochę, no nie będę, jeżeli mam być szczery, trochę wygląda tak, jakby był zrobiony z tego, co akurat mieli pod ręką. No ale cóż. I jeszcze, wiecie co zauważyłem jeszcze? Że dom jest idealnie, ale to idealnie na skraju miasta. Zobaczcie, tu jest ostatnia ściana domu, tu jest już koniec miasta, więc naprawdę wymierzyli sobie to idealnie. Nie wiem, co to ma tak jakby dawać, ponieważ to bardzo, ale to bardzo przez to są podatni na ataki TNT.
Więc tak, chyba muszę sobie zjeść. Co jeszcze się tu zmieniło od naszego ostatniego pobytu w tym mieście? Na pewno urząd, nie urząd, jak znowu mi nazwa uciekła. Ratusz tego miasta się już zmienił. Jest o wiele bardziej wykończony. Ale taki już jest od jakiegoś czasu, ponieważ to, że wy tego nie widzieliście, nie znaczy, że ja tu w ogóle nie bywam. Co mnie bijecie? Idźcie sobie. Ja tu bywam częściej niż na odcinkach. I no tak jak właśnie mówiłem, zauważyłem, że bardzo mała aktywność. I teraz nie mam pojęcia, co mówiłem podczas nagrania, co już po nagraniu. No ale tak jak mówiłem, jest bardzo mała aktywność. Team Aqua to naprawdę już długi czas nie był aktywny. I tak, słuchajcie, co jeszcze tu jest innych rzeczy, których na pewno nie było? Tu nie było takiego domkowego kobla. Koblowego domku. To jest również od nowego gracza. Nie wiem, to chyba już też nie zostanie wykończone raczej, bo została też oficjalna potem data końca, to jest 30, czyli w sumie za 4 dni. I tak, słuchajcie, tam jeszcze jest coś innego chyba. Tego też z tego co pamiętam nie było. Jest to coś chyba od Yuki, ale pewny nie jestem. Na tabliczce jest Yuki. Więc tak sobie myślę. Co to są jaja już żółwia? A nie, dobra, ja wiem co jest. Są te takie świecące, śmieszne. No i dobra, słuchajcie, ja teraz już na pewno powiedziałem mniej rzeczy niż mówiłem przed chwilą. No ale trudno, tak już czas wam przypomnę, że 15 łapek w górę, żebyśmy nie robili tej miesięcznej przerwy w serwerze. Ale myślę, że ona nam się przyda. Przyda nam się, żebyśmy znowu nabrali zapału do gry, żeby nam się znowu bardziej chciało. I dobrze, więc ja się z wami żegnam. Widzimy się już niebawem. I pamiętajcie, że miesięczna przerwa w serwerze nie oznacza miesięcznej przerwy w nagrywaniu. Halo, halo, stop! Zapomniałem wam wspomnieć o tym, że pod odcinkiem tak jakby 2 w tył nabiliście 8 łapek w górę, więc tak mówiłem, pod tym odcinkiem dostajecie również link do pobrania save'a z sezonów od 1 do 2.1. Jeżeli chcecie save z serwera z sezonu 2.2, również napiszcie w komentarzu, a wtedy po prostu wam go udostępnię. Więc zobaczymy się na pewno w innej serii. Więc tyle. Serwus!